Dlaczego Napoleon bał się polskich ułanów? Ale zanim odpowiem, zostaw suba i lajka. To nie byli zwykli żołnierze, to była żywa broń, której bali się wszyscy. Kiedy Napoleon widział ich szarże, nie widział kawalerii, widział siłę natury. Rok 1808, wąwóz Somosierra w Hiszpanii. Cała potężna armia francuska zatrzymana przez cztery baterie armat. Generałowie rozkładają ręce, to samobójstwo. Wtedy cesarz odwraca się i rzuca jedno zdanie do Polaków. Zostawiam to wam. Co zrobili? W 8 minut. 8! Niewielki oddział 125 szwoleżerów wpadł w piekło ognia, galopując pod górę prosto na lufy armat. Zdobyli wszystko. Otworzyli drogę na Madryt. Zrobili to, co niemożliwe. Ale dlaczego? Nie walczyli za Francję, walczyli za Polskę. Wierzyli, że u boku Napoleona odzyskają utraconą ojczyznę. Ich lance niosły nadzieję całego narodu. Każda szarża była krzykiem rozpaczy i dumy. To dlatego Napoleon ich cenił. Nie bał się ich w boju, on bał się potęgi ich ducha. Wiedział, że Polak walczący o wolność jest nie do zatrzymania. Sam cesarz powiedział po Somosierrze: „Dla moich Polaków nie ma rzeczy niemożliwych”.